Pociągiem do Ciechocinka.
Brakuje tego pociągu, naprawdę.
Zaplanowane mamy tam minimum 8 par pociągów.
Miasto powraca na kolejową mapę Polski. Solidarni w kolorowych skarpetkach.
Organizujemy zajęcia dla dzieci niepełnosprawnych.
Chcemy, żeby społeczeństwo dostrzegało nie tylko niepełnosprawności.
Dziś Światowy Dzień Osób z zespołem Downa. Archeologiczne perły.
Można ułożyć wokół tych zabytków przepiękną historię przedmieść chełmińskich.
W Toruniu pokazano część przedmiotów wydobytych z ziemi podczas badań archeologicznych prowadzonych na toruńskich Jordankach.
Były pierwszymi badaniami wykonywanymi na tak dużej powierzchni i do tak dużej głębokości.
Minęła 18:30. Krystyna Rymaszewska, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Ciechocinek wraca na kolejową mapę Polski. Podpisano umowę z wykonawcą na modernizację linii kolejowej łączącej Ciechocinek z Aleksandrowem Kujawskim. Pierwsi pasażerowie do uzdrowiskowej miejscowości dojadą pociągiem w grudniu. Z kolei we Włocławku podpisano umowę na zakup 26 nowoczesnych autobusów, które będą kursować po drogach powiatu. W obu wydarzeniach udział wziął minister infrastruktury Dariusz Klimczak.
Dziś dworzec PKP w Ciechocinku świeci pustkami. Ostatni raz pociągi kursowały tu w 2011 roku.
Brakuje tego pociągu, naprawdę. To aż wstyd, żeby w takim pięknym kurorcie nie było po prostu połączenia. Kuracjusze przyjeżdżający korzystają z autobusów albo wysiadają w Aleksandrowie Kujawskim z pociągu i dojeżdżają do Ciechocinka.
Ciechocinek to jedna z najpopularniejszych miejscowości uzdrowiskowych w kraju. Co roku przyjeżdża tu ponad 500 000 turystów. To 50 razy więcej niż mieszkańców.
Kuracjusze, którzy przyjeżdżają, no to są tam powiedzmy dwa razy w miesiącu, czy raz w miesiącu takie większe przyjazdy, gdzie no to narzekają, że nie ma tego pociągu, nie ma tam połączenia.
Teraz ma się to zmienić. Miasto po 14 latach powraca na kolejową mapę Polski. PKP PLK podpisały umowę z wykonawcą na modernizację około 7-kilometrowego odcinka linii kolejowej nr 245. To połączy Ciechocinek z Aleksandrowem Kujawskim.
Ciechocinek jest liderem rozwoju społeczno-gospodarczego w województwie kujawsko-pomorskim.
I liczę na to, że ożywi z jednej strony cały powiat aleksandrowski, a z drugiej troszkę wyeliminuje ruch samochodowy.
W ramach inwestycji wartej ponad 46 milionów złotych wyremontowany zostanie także budynek dworca i perony. Prace remontowe potrwają kilka miesięcy. Ich zakończenie planowane jest w listopadzie. W grudniu na trasę powinny wyjechać już pierwsze pociągi pasażerskie. W poniedziałek Urząd Marszałkowski ogłosił przetarg na wybór przewoźnika. Na ofertę czeka do 28 kwietnia.
Zaplanowane mamy tam minimum 8 par pociągów. Aleksandrów, Ciechocinek, 6 bezpośrednio do Torunia i dalej do Bydgoszczy.
Minister infrastruktury zapowiedział rozwój linii kolejowych i wzbogacenie siatki połączeń.
Inwestujemy potężne pieniądze w zakup nowego, nowoczesnego taboru. Mam nadzieję, w tym roku rozstrzygniemy przetarg na szybkie pociągi piętrowe dla PKP Intercity, ale to także jest ważne, że budujemy zaplecze dla tych pociągów.
Ogromne pieniądze trafią także na transport autobusowy. W powiecie włocławskim podpisano umowę na zakup łącznie 26 autobusów, w tym 18 elektrycznych i 8 hybrydowych.
Autobusy bezpieczne, komfortowe, zeroemisyjne, przystosowane do przewozu osób niepełnosprawnych i starszych.
Inwestycja warta jest 75 milionów złotych, z czego 55 milionów stanowi dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy. Ma to pomóc w walce z wykluczeniem komunikacyjnym.
Robimy wszystko, aby mieszkańcy powiatu włocławskiego od 1 stycznia 2026 roku funkcjonowali w nowej rzeczywistości transportowej. Docelowo planujemy rocznie wykonywać około 2 200 000 kilometrów.
W ubiegłym roku Urząd Marszałkowski otrzymał 90 milionów złotych dofinansowania na zakup 25 autobusów elektrycznych i 15 hybrydowych. Pojazdy mają pojawić się w Toruniu na przełomie 2025 i 2026 roku i trafią na drogi całego województwa. Martyna Sobecka, TVP3 Bydgoszcz.
Dziś dwie niedopasowane skarpetki nie są żadnym faux pas. Przeciwnie, to przejaw solidarności z osobami z niepełnosprawnością. 21 marca przypada Światowy Dzień Zespołu Downa. W Polsce żyje ponad 60 tysięcy osób z trisomią 21 chromosomu. Mają niezwykłe talenty, a nawet zostają reporterami telewizyjnymi.
Dzień dobry, nazywam się Ania Gudel. Zapraszam do obejrzenia materiału o Światowym Dniu Zespołu Downa.
Pierwsze koty za płoty. Debiut w regionalnej telewizji Ania ma już za sobą i to od razu w roli reporterki. W ogniu pytań wiceprezes Stowarzyszenia Zespolaki.
W jaki sposób pomagacie osobom z zespołem Downa i ich rodzinom?
Nasze działania jako stowarzyszenia są bardzo różnorodne. Organizujemy wspólne spotkania dla całych rodzin, organizujemy zajęcia dla dzieci niepełnosprawnych.
Między innymi zajęcia z fizjoterapii, logopedii, warsztaty teatralne, plastyczne czy treningi umiejętności społecznych. Nikola, zdaje się, nie opuściła żadnych zajęć z komunikacji.
Cieszę się, że widzę takich przystojnych panów, że takich fajnych, że mogę z nimi się spotkać w telewizji i jestem podekscytowana.
Z tej ekscytacji Nikola ubrała dziś dwie różne skarpetki. Okazja nie byle jaka, bo święto zespolaków. Dzień kolorowych skarpetek, czyli Światowy Dzień Zespołu Downa, przypada zawsze 21 marca. Data nawiązuje do trisomii 21 chromosomu, będącej genetyczną przyczyną zespołu wad wrodzonych, a kolorowe skarpetki mają pokazać różnorodność i odmienność, z jakimi mierzą się osoby z zespołem Downa.
Chcemy, żeby społeczeństwo dostrzegało nie tylko niepełnosprawności osób z zespołem Downa, ale także ich możliwości, talenty, osobowość.
Okazją do tego były warsztaty zorganizowane w Środowiskowym Domu Samopomocy w Toruniu. Podczas zajęć osoby z różnymi niepełnosprawnościami przygotowały wielkoformatowe obrazy. Tematem przewodnim była wolność, równość i prawa człowieka.
Malowało mi się bardzo przyjemnie, włożyłam w to dużo swojej siły, pracy, wyobraźni.
Przedstawiliśmy wulkan, który się uruchamia, to jest uwolnienie do wolności w tworzeniu.
To dodatkowe formy aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Na co dzień uczą się w szkołach ogólnodostępnych lub placówkach integracyjnych czy specjalnych. Dorośli mogą trenować samodzielność m.in. w mieszkaniach chronionych lub w zakładach aktywności zawodowej.
Nasze społeczeństwo teraz daje więcej możliwości właśnie przez takie mieszkania, przez wspólne zajęcia.
Kiedy rzeczywiście patrzymy w serce człowieka, też odkrywamy ten obraz i podobieństwo Boga.
O wsparcie, nie tylko duchowe, dla osób z zespołem Downa wierni modlili się podczas mszy w bydgoskiej katedrze.
Żebyśmy umieli zobaczyć tą ich taką bezinteresowną miłość do każdego człowieka, taką radość też bezinteresowną, powiem, spontaniczną, którą mają.
I często ukryte talenty. To dzięki nim początkowo zestresowana Ania rozwinęła skrzydła przed kamerą, czego pozazdrościły jej nawet koleżanki.
Z Bydgoszczy dla zbliżeń Anna Gudel. Do zobaczenia!
Dziękujemy Ani za relację. A teraz odkrycia, które pozwolą rzucić zupełnie nowe światło na historię Grodu Kopernika. W Toruniu zaprezentowano część unikatowych przedmiotów wydobytych z ziemi podczas badań archeologicznych prowadzonych na toruńskich Jordankach. Niektóre pochodzą z XIII wieku.
Srebrny sygnet, plomby, które świadczą o szerokich kontaktach handlowych Torunia z innymi miastami hanzeatyckimi, niespotykana w Polsce średniowieczna plakieta pielgrzymia. Najstarsze znaleziska pochodzą z przełomu XIII i XIV wieku.
Można ułożyć wokół tych zabytków przepiękną historię przedmieść chełmińskich, życia, modlitwy, religii, historii czasów, które minęły. Przede wszystkim to są wyjątkowe zabytki.
Podczas badań archeologicznych związanych z budową studia Europejskiego Centrum Filmowego Camerimage i przebudową nitki ciepłociągu, archeolodzy wydobyli w sumie przeszło 100 tysięcy artefaktów z różnych okresów. Bardzo ciekawym z punktu widzenia naukowców odkryciem są warsztaty rzemieślnicze. Część z nich służyła m.in. do produkcji kościanych grzebieni z długimi zębami, do wyczesywania wszy.
Były produkowane dla przede wszystkim biedoty, pospólstwa i plebsu, bo był to najtańszy grzebień, jaki można było wyprodukować i do tego trwały grzebień. Tylko w kilku miejscach w Europie znaleziono takie warsztaty.
Na Jordankach wykopano też unikalną kolekcję tkanin, kilkanaście wełnianych pończoch i XVII-wieczne obuwie męskie na obcasach. Fragmenty ubioru wskazują na to, że mieszkańcy chodzili zarówno w stroju zachodnim, jak i polskim.
To jest dla nas taki sukces potwierdzający przez cały czas założenia o tym, że te dwa światy się stykały w Toruniu i mieszały.
Badania archeologiczne swoim zasięgiem objęły obszar ponad 3000 metrów kwadratowych. Odnaleziono również pozostałości po obozie jenieckim z czasów II wojny światowej, a także relikty architektury murowanej, w tym dwóch dużych średniowiecznych karczm.
Były pierwszymi badaniami wykonywanymi na tak dużej powierzchni i do tak dużej głębokości. Byliśmy w ogóle bardzo zaskoczeni, że takie nienaruszone nawarstwienia związane z działalnością człowieka, z mieszkańcami Torunia, pojawiły się dopiero na głębokości 4 metrów.
Pochówki odkryte w miejscu funkcjonującego przez blisko 5 wieków cmentarza pozwolą przeprowadzić badania antropologiczne, określające m.in. w jaki sposób przed wiekami żyli i jak wyglądali mieszkańcy Torunia.
Wysokość ciała średnia obecna jest ponad 1,70 m. To na przykład w owym czasie dla kobiet ona wynosiła nieco ponad 1,50 m, a dla mężczyzn nieco ponad 1,60 m.
Blisko dwuletnią pracę podsumowano podczas konferencji naukowo-sprawozdawczej. Część artefaktów będzie można już wkrótce podziwiać na wystawie w Dworze Mieszczańskim. Joanna Wojnowolska, TVP3 Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń, co jeszcze przed nami. Na dobrej drodze ekogminy z regionu nagrodzone. W końcu jest. Mieszkańcy powitali wiosnę.
Dbają o środowisko i zrównoważony rozwój. Najbardziej ekologiczne gminy w regionie wyróżniono podczas gali zorganizowanej przez lokalne gazety z grupy Polska Press i Urząd Marszałkowski. Ranking przygotowano wspólnie z Urzędem Statystycznym i Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Podczas wydarzenia rozmawiano m.in. o założeniach programu Czyste Powietrze, który ponownie startuje pod koniec marca.
Kompleksowa termomodernizacja miejskich budynków, w tym szkół, inwestycje w odnawialne źródła energii, a w końcu wielki projekt odzyskiwania wód opadowych. Bydgoszcz stawia na retencję, która ma chronić miasto przed gwałtownymi nawałnicami. Za podejmowane działania samorząd otrzymał pierwszą nagrodę w rankingu Ekologiczna Gmina w kategorii miast powyżej 50 tysięcy mieszkańców.
Przede wszystkim zmiana sposobu myślenia i zarządzania miastem, ale to nie tylko władza uchwałodawcza i wykonawcza, ale również mamy kompetentnych urzędników w urzędach, w jednostkach miasta, mamy spółki miejskie, ale przede wszystkim również prywatni właściciele gruntów, którzy też stopniowo zmieniają swoje podejście, jeżeli chodzi o ekologię.
Drugie miejsce w tej kategorii otrzymał Grudziądz, który również stawia na retencję. Na ten cel miasto pozyskało m.in. dofinansowanie unijne. Samorząd inwestuje także w nowoczesny transport miejski, modernizuje sieć tramwajową.
Jeszcze dużo przed nami do zrobienia, między innymi inwestowanie w nowoczesne budownictwo komunalne, tak aby jak najmniej było w Grudziądzu kopciuchów, likwidacja kopciuchów. Tu także się rozwijamy sieć ciepła systemowego.
W rankingu zorganizowanym przez Polskę Press we współpracy z Urzędem Marszałkowskim, Urzędem Statystycznym i Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej brano pod uwagę 17 wskaźników, m.in. powierzchnię lasów, eksploatację sieci wodociągowej, zużycie wody na potrzeby przemysłu, poziom recyklingu czy wydatki gminy na ochronę środowiska.
To do Rady Gminy należy przecież decyzja, czy klepnie, mówiąc tak kolokwialnie, budżet, który przygotował burmistrz czy wójt, w którym są zasoby na postępowanie ekologiczne, bądź też nie. To jest odpowiedzialność lokalnych społeczności.
Oprócz Bydgoszczy pierwsze miejsce w zależności od liczby mieszkańców otrzymały Świecie nad Osą, Kamień Krajeński, Kowalewo Pomorskie i Sępólno Krajeńskie. Wszystkie samorządy podkreślają, jak ważne są dofinansowania zewnętrzne, w tym na wymianę starych źródeł ciepła.
Przystępujemy do programów ekologicznych, takie jak Czyste powietrze, ciepłe mieszkanie, żeby nasi mieszkańcy mogli jak najlepiej korzystać i wymieniać swoje źródła ciepła. Również korzystamy z środków zewnętrznych w celu dofinansowania wszystkich zadań naszych inwestycyjnych.
Między innymi akcja społeczników z alarmu smogowego i mobilne płuca pokazują, czym oddychamy. Gminy, ale przede wszystkim mieszkańcy czekali na powrót programu Czyste Powietrze. Ponowny nabór wniosków rozpocznie się 31 marca.
Potrzeby są ciągle ogromne, to znaczy pieców pozaklasowych, tak szacujemy, mamy 120 tysięcy w województwie.
A tych niższych klas, które też już trzeba wymieniać, mamy dodatkowe 60, więc ponad 180 tysięcy urządzeń grzewczych do wymiany.
Dzięki reformie programu uszczelniono zasady przyznawania dofinansowań, wzmocniono rolę gmin w programie przez powierzenie im roli operatorów, wprowadzono standardy jakości pomp ciepła i kotłów na biomasę oraz zwiększono monitoring wykonawców. Budżet programu został zasilony kwotą 10 miliardów złotych bezzwrotnych dotacji ze środków Funduszu Modernizacyjnego. Program ma działać do 2035 roku. Katarzyna Ormanowska, TVP3 Bydgoszcz.
Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, ale pieniądzem obracał równie efektywnie. O osiągnięciach Mikołaja Kopernika w dziedzinie ekonomii pamiętają mieszkańcy Grudziądza, którzy uczcili 503. rocznicę wygłoszenia traktatu o szacunku monety. W ramach Dni Kopernikowskich zorganizowano także ogólnopolskie młodzieżowe seminarium astronomiczne w Zespole Szkół Technicznych.
Dumnie spogląda na mieszkańców Grudziądza. Nic dziwnego, bo w tym mieście 21 marca 1522 roku Mikołaj Kopernik wygłosił swój słynny traktat o szacunku monety. Takie gesty to wyraz pamięci o osiągnięciach astronoma i ekonomisty.
Grudziądz cały czas pamięta o tym, że Mikołaj Kopernik był tutaj. Pamiętamy o traktacie, który wygłosił tutaj niedaleko w Farze. Mikołaj Kopernik, tak mogę śmiało powiedzieć, trwale wpisał się w krajobraz miasta Grudziądza. Jesteśmy z tego bardzo dumni.
Traktat o szacunku monety tak naprawdę jest podstawą współczesnej europejskiej i światowej ekonomii. W naszych czasach znany pod nazwą Prawo Kopernika-Greshama. To jest tak naprawdę opis zjawiska zwanego inflacją, który niestety dobrze znamy również z naszej codzienności.
Oprócz spraw przyziemnych Mikołaj Kopernik wiedział także, że warto spojrzeć w niebo. Jego śladem podążają kolejne pokolenia miłośników astronomii.
Kiedy byłem mały, to w zasadzie już od dziecka fascynowały mnie pojazdy kosmiczne, eksploracja kosmosu i jego historia, przede wszystkim wyścigu kosmicznego, a po latach rozwijałem swoje umiejętności i zdolności w tym kierunku, by w końcu z matematyki i fizyki zająć się także samą astronomią.
Uczniowie zaprezentowali projekty naukowe w ramach 51. Ogólnopolskiego Młodzieżowego Seminarium Astronomiczno-Astronautycznego, które odbyło się w Zespole Szkół Technicznych.
Budujemy spektroskop, czyli urządzenie służące do analizy widma gwiazd i chcieliśmy zaprezentować jako nasza drużyna rezultaty naszej budowy.
Te pomysły młodych ludzi nas zadziwiają tak naprawdę. Nawet jeśli temat jest taki, no powiedzmy, dobrze znany, to fajnie jest mieć swój pomysł na sprawdzenie go, na przeprowadzenie obserwacji.
Obchody 53. Dni Kopernikowskich zakończy gala wręczenia Nagrody Kopernika Ekonomisty. Uroczystość odbędzie się w niedzielę 23 marca w Centrum Kultury Teatr. Grudziądz, Karolina Ratajczak.
Co 2 sekundy z powierzchni ziemi znika las wielkości pełnowymiarowego boiska do piłki nożnej, a w ciągu ostatnich 30 lat świat stracił lasy, które miałyby powierzchnię większą niż Indie. To alarmujące dane ekologów. 21 marca przypada Międzynarodowy Dzień Lasów. Nadleśnictwo Żołędowo z tej okazji zaprosiło młodzież na akcję sadzenia lasu. To takie ekologiczne wagary w pierwszy dzień wiosny.
W życiu każdego przychodzi moment, w którym trzeba zasadzić drzewo.
Sadziliśmy sosnę w lesie w Osielsku. Najpierw musimy wykopać taki dołek, potem tam wkładamy właśnie sadzonkę, przysypujemy, no i właśnie czekamy długo lat, aż one nam pięknie wyrosną.
Trzeba sadzić drzewa, bo jednak ludzie potrzebują tlenu, żeby oddychać.
Drzewa się sadzi po to, żeby było piękniej.
A pierwszy dzień wiosny to doskonała okazja. Ponad 100 uczniów zamieniło wagary na odpoczynek na łonie natury i połączyło przyjemne z pożytecznym w ramach akcji Lasy na nowe stulecie.
Sadzimy tutaj sosnę, sadzimy modrzewia, sadzimy buka i posadzimy jeszcze gatunki miodo- i owocodajne.
Uczniowie mają okazję zapoznać się właśnie tutaj z naturą, zobaczyć, w jaki sposób drzewka są sadzone, a mówię, jest to sposób na spędzenie czasu inny niż próby gdzieś opuszczania zajęć lekcyjnych właśnie pierwszego dnia wiosny.
Las to doskonały ekosystem, jest świetną gąbką i rezerwuarem wody, powoduje łagodzenie, ewentualne łagodzenie zmian klimatycznych.
Akcja sadzenia drzew potrwa jeszcze przez 2 tygodnie. Miłosz Drężek, TVP3 Bydgoszcz.
A teraz czas na sport. Ze mną Maciej Pieszczyński. Iga Świątek właśnie wygrała swój mecz z Garcią. Ciekawe, czy Polacy wygrają dzisiaj z Litwą.
Zobaczymy, na pewno będziemy trzymali kciuki. Za to zejdziemy na ten nasz lokalny sport. Trwa pierwszy mecz ćwierćfinałowy Tauron Ligi Siatkarek. Metalkas Pałac Bydgoszcz przegrywa po dwóch setach z PGE Grot Budowlanymi Łódź 0-2. W Toruniu natomiast dobiega końca przerwa w koszykarskich derbach pomiędzy Polskim Cukrem a Anwilem Włocławek. Po 20 minutach gospodarze prowadzą 43-36. Z kolei w Nankin rozpoczęły się lekkoatletyczne halowe Mistrzostwa Świata. Do półfinału biegu na 800 metrów awansował Patryk Sieradzki, który po biegu przyznał, że w ostatnim czasie zmagał się z problemami żołądkowymi.
Można powiedzieć, że trochę się odwodniłem. Od półfinału w Apeldoorn coś mnie złapało i gdzieś tak średnio ten brzuch pracuje. No ale cieszę się, że teraz gdzieś to może puściło, powiedzmy. I jutro gdzieś tam się nawodnię. Mam trochę odpoczynku, wyśpię się lepiej, bo dzisiaj też średnio spałem. No i jutro będę walczył o finał.
Ten bieg jutro o 5:30 polskiego czasu, a więcej sportu o 21:45.
Maciej Pieszczyński, bardzo dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
Nareszcie jest. Przebiła się przez mrozy i przyszła wiosna. Powitała dziś pięknym słońcem. Z tej okazji świętowano w wielu miastach regionu. Były barwne przemarsze i tradycyjne topienie marzanny.
Długo kazała na siebie czekać, ale w końcu jest. Wiosna nadeszła, widać ją w ogrodach, ale też dzięki dzieciom, które przygotowały przepiękne marzanny. Pani Ania Kot ze szkoły podstawowej numer 14 pewnie zdradzi nam, jak powstawała tak piękna marzanna.
Oczywiście. Marzanna powstawała cały tydzień. Zaczęło się od odwiedzenia zaprzyjaźnionego rolnika, którego pozdrawiamy serdecznie. Udostępnił nam wszystkie niezbędne rzeczy. Jest na wielkiej gałęzi jabłoni. Mamy również słomę w środku. Musieliśmy jakoś to wszystko powiązać, więc wykorzystaliśmy metodę papier-mâché, więc wszystko jest robione na klej z mąki i z wody. Wykorzystaliśmy szkolną makulaturę, no i oczywiście dzieci musiały tutaj ją pięknie udekorować, pięknie ubrać, więc zabawili się w stylistów. Tak jak widać, jest nowoczesna, szczupła z piersiami, z wielkimi ustami i wielkimi oczami.
Tak, czyli bardzo kobieca. Ale witamy wiosnę z Centrum Edukacji Ekologicznej. No i takie marzanny będą oceniane, bo będą nagrody.
Tak, dzisiaj w Grudziądzu witamy pierwszy dzień wiosny. Tak naprawdę tą wiosnę można było czuć już wcześniej przyrodniczo, ale dzisiaj witamy wszyscy w Grudziądzu tą wiosnę. Najmłodsi Grudziądzanie mieli przygotować właśnie marzanny, tak najbardziej zbliżone naturalnie i będziemy oceniali właśnie wykonanie tych marzan. I oczywiście najlepsi będą nagrodzeni.
Ja tylko dodam, że kolorowy pochód przejdzie z rynku na Błonia Nadwiślańskie, dlatego dzieci zaprezentują przepiękne marzanny. Ale nie tylko w Grudziądzu świętujemy pierwszy dzień wiosny, bo w Toruniu na ulicach pojawił się specjalny tramwaj wiosenno-letni, także pasażerowie mogli poczuć powiew nowej pory roku.
Te kwiaty, dużo kolorów, tak od razu lepiej.
I kolorowy, nie? No. Fajne przywitanie wiosny.
Byliśmy w Grudziądzu, byliśmy w Toruniu, ale też w Inowrocławiu nie zabrakło wiosennych akcentów. Od przedszkolaka do seniora właśnie pod takim hasłem powitano wiosnę w Parku Solankowym. Także jak Państwo sami się przekonają, barw wiosennych nie brakowało.
Jesteśmy kozą z Bożejewic. Jest to tradycja od wieków u nas. Odganiamy botami, odganiamy zimę, przyprowadzamy słoneczko, wiosnę.
Chcemy razem integrować się, chcemy się bawić, pomimo że jesteśmy w słusznym wieku, ale niemniej jednak chcemy te tradycje kultywować i przekazywać młodszym.
Zatem wiosna w pełni, a my trzymamy mocno kciuki za wiosenne temperatury i mówimy głośno.
Czy wiosna rozgości się na dobre? Szczegóły pogody zna Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Pierwszy dzień kalendarzowej wiosny powitał nas słoneczną, przepiękną pogodą i mam nadzieję, że skorzystaliście Państwo z jej uroku. W przyrodzie również pojawia się coraz więcej kolorów, ale w ciągu tych najbliższych godzin czekają nas drobne zmiany w pogodzie, bo tak pogodnie będzie jedynie do jutra do południa. W drugiej części dnia pojawi się większe zachmurzenie i mogą wystąpić także przelotne opady deszczu, więc okulary przeciwsłoneczne warto mieć, ale także parasol. Natomiast na termometrach cały czas bardzo przyjemne wartości jutro w regionie od 11 do 13-14 stopni, ale w tych kolejnych dniach, w niedzielę i od poniedziałku niestety będzie nieco chłodniej. Na szczegóły prognozy pogody zapraszam Państwa już za moment. Do zobaczenia.
Zapraszam jeszcze na naszą stronę internetową. Jesteśmy też w mediach społecznościowych, a kolejny serwis zbliżeń o godzinie 21:30. Do zobaczenia.